Siemano, tutaj Drzazga i dzisiaj z paczek będzie miazga. W kadrze widzicie paczkę za dziesięć złotych, znaczy przepraszam, przedmiot za dziesięć złotych, plus dostała pięć złotych. E, I widzicie też kadr, w kadrze e, patyczek po lodzie, lodzie tak zwanej ekipy. <laughs> Taki fun fakcik. Nie no, pierwszy raz w ogóle próbowałem tego loda. No spoko. W każdym razie było w sklepie, to kupiłem. Nie wiem, a byłem ciekaw po prostu, jak to smakuje. Ale generalnie otwieramy sobie paczuszkę za dziesięć złotych, tak jak już mówiłem, więc ha, ciachnięcie jedno. Nie mogę odwrócić, muszę pamiętać, żeby nie odwrócić paczki, bo z drugiej strony jest etykieta, ale uwaga, uwaga, bo ja zawsze swoje etykiety odklejam, ale tam jest etykieta kogoś innego. Moja na-, etykieta była naklejona na um, adres, czy tam po prostu dane, etykietę dla kogoś innego, więc dosyć śmiesznie. Numer, numer telefonu inny i tak dalej. No nie chciałbym tego pokazać, bo ktoś by mógł zadzwonić, myśląc, że to ja. No i mamy. Oczywiście nic innego jak w paczce jest giereczka. Giereczka Face of War, Oblicza Wojny, uzupełnienie kolekcji klasyki mojej e, od Ubi. Tak się prezentuje oczywiście pudełeczko. Ponoć kompletne. W grę nie grałem. Wygląda fajnie, jak fajna strategia, także może być coś fajnego. I mamy, oczywiście mamy książeczkę w idealnym stanie i uwaga, płyta. Płyta najważniejsza, no, najważniejsze, no. No, jak to wyciągnąć? O tak, chyba trzeba wygiąć troszkę. I płyta, Boże, to jest nienaruszone praktycznie, spójrzcie na to. Zobaczycie. He? Generalnie to przed chwilą jadłem kapsalona i kebaba. Kebaba nie dojadłem, kapsalona jedną trzecią może. Szczerze, <laughs> najadłem się jak świnia i mam dość. Dobrze, przechodzimy od razu do drugiej paczuszki, która jest również za dziesięć złotych i jest również uzupełnieniem mojej kolekcji klasyki. Otworzymy sobie ją z tej strony. Mega proste cięcie i wyciągamy od razu grę. A grą jest oczywiście również z kolekcji klasyki Red Orchestra. Mm. No tutaj jest napisane Ostfront czterdzieści jeden do czterdzieści pięć. Nie wiem, co to znaczy, ale tej gry również mi brakowało do kolekcji klasyki, więc jest to fajne uzupełnienie. Tak się prezentuje oto pudełeczko. Również jakaś wojenna gra, ale to już wygląda bardziej na F P S, dokładnie. First Person Shooter. Książeczkę mamy w super stanie. O, nawet taka ładna w środku jest. Na każdym, na każdej stronie jest logo, co jest ciekawe. Uwaga, płyta. Płyta w jakim stanie? No, powiem wam, jestem dumny. Jestem dumny z ludzi, od których to kupowałem, że byli szczerzy i napisali, że są, że gry są w dobrym stanie. Naprawdę, wielki szacun za to. Taki mały, krótki tutaj unboxing. Dorzucę wam coś jeszcze, zaraz dokleję do tego odcinka. E, jakby takie pseudo-unboxingi, po prostu kupiłem wcześniej gry i je rozpakowałem już dawno, ale pościągałem je z półek czy tam z szafek, mniejsza, i Bo przypominałem sobie, posprawdzałem sobie ceny i po prostu wam pokazywałem, więc no. Bo w sumie wcześniej nie pomyślałem o tym, że mogę to nagrywać, bo to jest fajna, przynajmniej mi się to fajnie ogląda na YouTubie. Za tą przesyłkę jestem mega, mega wkurzony. Kosztowało mnie to trzydzieści złotych, pięć złotych dostawa. Stalker Cień Czarnobyla bardzo fajnie zachowane, platynowa kolekcja, troszeczkę tutaj uszkodzony karton, ale nie, no to do tego nie mam zastrzeżeń, to jest spoko. Z tego jestem zadowolony, książeczka cała. Nie, nie, no trochę może dziwnie pachnie taką wilgocią, ale to zaraz przejdziemy do tego. Często się zdarza, że właśnie ludzie pi- w piwnicach trzymają albo coś i właśnie tak dziwnie śmierdzą wilgocią. Płyta jest w okej stanie, mamy wszystko jak należy. Eee, Stalker spoko, nie? Ale widzicie na moim kolanie już Fira. Fir jest rozłożony, ponieważ suszył się na parapecie. I to szczerze mało mu dało, bo mamy tak. Mamy strasznie wygięty, nie wiem czy wam pokażę. Czekajcie, o, widzieliście to, no, o, to. Zmoczony i nie wiem, czy tu nie ma jakiś kurwa... Nie wiem, co to jest w środku, jakieś czarne, nie, nie muszę chyba mówić. Pff, no, tu widzicie z przodu, co się stało, mokre to było całe i wygięło się. Płyty są w spoko stanie. Instrukcja ze środka jest sztywna jak kamień. Nie da się tego odkleić, zlepione ze sobą, śmierdzi wszystko. Naprawdę jestem wkurzony za takie coś. Nie, no nie, ja to będę suszył jeszcze, więc dobra. A to jest książeczka, która jest w tym kartonie, w tej obwolucie razem z pudełkiem. I ona wygląda tak. Odkleiłem to i jest taka sztywna, patrzcie się. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Także no... A kontakt z sprzedającym, uwaga, uwaga, jest niemożliwy. Pisałem do pomocy z O L X-em i no, fajnie. Nie, nie udało się. Także no, no trzydzieści złotych to boli jednak, bo za taki stan to za piątaka nawet ciężko było sprzedać. No szczerze, no popatrzcie się na to, nie? To jest tragedia. Następna paczuszka już nieco pozytywniejsza, bo sześć złotych mnie kosztowała, pięć złotych oczywiście dostawa, czyli jedenaście złotych. Chciałem Heroesy piątkę w takiej właśnie Ubisoft Exclusive, ale okazało się, że w środku nie ma płyty, jak zapłaciłem. Pani nie spojrzała, no i dała mi inną grę w zamian. Też spoko grę, ale zacznijmy sobie od pierwszej. Za trzy złote jedna gra, czyli sześć złotych po prostu razem. Pierwsza gra Goticzek, taki super seller, e, super, super cena. Takiej wersji Gothica jeszcze nie miałem. Mam z ekstra klasyki i inne jeszcze. Przepraszam za ten telefon. Takiej wersji miałem, z takiej jeszcze nie. trzy złote, no proszę was. No, co prawda płyta latała, bo tu się wyłamał ten środkowy plastik, ale płyta w miarę takim stanie, no okej. No Goticzek to Goticzek w końcu, więc wziąłem. Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa Deluxe Edition to dała mi w zamian za Heroesiki. Troszkę się zdenerwowałem, no ale wiecie co, na trzy złote. Całkiem spoko i tak to jest porysowane bardzo, ale, ale i tak. O!
O, a i tak to jest porysowane, no popatrzcie się, jakie to jest tragiczne. O, siema. Nie, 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 nie zobaczycie tego chyba. Ale no, jest okej, jest okej. To jest sześć złotych, nie? No i oczywiście gotyczek lata. <laughs> Dobra. Ten pakiecik gier kosztował mnie dwie dyszki. Mm, to prawda, drogo, ale chciałem zawsze mieć tą grę, a słyszałem, że mega dobra. Przy okazji wziąłem sobie drugą, którą tam polecał, w sensie, która była po prostu w ofercie, a wyglądała fajnie, pomimo tego, że jest bardzo retro, to robiście. Zaczniemy sobie od Lionhearcika. Ekstra klasyka oczywiście. Nie miałem jeszcze tej gierki, więc dołączę do grupki na e, mojej półeczce. E, całkiem spoko. Bicka w, w przygoda w średniowiecznej Europie. Nie wiem, jaki to jest gatunek w sumie, ale coś jakiś hack and slash chyba? Nie mam pojęcia szczerze. Możecie napisać. Nie ma co prawda poradniczka, nie ma książeczki. Nie wiem, czy był w ogóle, czy była. Jak była, to szkoda, że nie ma, ale mamy dysk jeden i dysk dwa. W okej stanie. No, z racji, że nie ma poradniczka, mogłem się dopytać. Teraz się już dopytywuję, jak kupuję. To trochę mniej bym dał, bo jednak tej na wartości traci. No szkoda. Mamy jeszcze Ancient Conquest. Fajnie to wygląda z przodu, jak taki mega retro materiał. Zresztą z tyłu, jak sobie zobaczymy, gdzieś to tu cało było napisane. Rok chyba. Nie mam pojęcia, ale ta gra sama w sobie też jest Ancient. Taka grafika. Całkiem spoko. O, i jeszcze takie papierowe <laughs> te poradniczki tutaj, znaczy instrukcje czy coś. I płyta w mega fajnym stanie. To jestem zadowolony, to, to dyszkę, za dyszkę bym dał, bo tamto drugie troszeczkę jestem zniesmaczony tym, że nie ma poradniczką. Ale cóż zrobić? Trudno się mówi. Tak, tu mamy, oj, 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 tu mamy instrukcję bodajże. Gdzieś tutaj pisało instalacja, kilka rat. Pisało, napisane, który jest rok, ale nie ma. Nie ma, nie ma niestety. Szkoda. Lecimy dalej. Tu mamy natomiast bardzo fajny zestawik za piętnaście złotych, czyli dwadzieścia złotych z dostawą. Mamy Settlersy Narodziny Imperium, to już mam. E, chyba trochę w innym wydaniu mi się wydaje, tak patrzę teraz. Nie, to są Narodziny Kultur, to co innego. Gdzieś to miałem. A, już wiem, takim większym po prostu, takim grubszym, więc to jest takie troszeczkę słabsze. Ale płyta i wszystko było. No tutaj skąpo strasznie. Tamta edycja jest jednak lepsza, co mam na półce, ale płyta w bardzo fajnym stanie. No spoko taki dodatek. Głównie kupowałem to dla Heroesików sześć Cienie Mroku, Pirates of the Savage Sea i zwykłych szósteczkę. Oczywiście szósteczkę mam w takiej wersji... Ee, poczekajcie.
O, jest Complete, Complete Edition, takie coś mam, więc to są po prostu wszystkie rzeczy. To oryginalne kupiłem, więc, znaczy w sensie nieużywane i mam te klucze i wszystko mam zużyte na e, Uplayu, ale chciałem mieć jeszcze tak, bo ja jestem fanem serii Heroesów i chciałem mieć osobno po prostu, wiedziałem, że są takie edycje i chciałem koniecznie to mieć. piętnaście złotych, mega tanio. No i jeszcze taki smaczek, Dawn of War Antologia, tutaj strasznie uszkodzone pudełko. A no dobra, niech sobie będzie, po prostu nawet nie ma tych, no w tych edycjach w ogóle nie było poradników, więc nie, nie, nie lubię tych edycji, strasznie nie lubię ich z racji właśnie braku tego. Polecam. A płyty w sumie cieniem roku, bo oj, nie ma tej książeczki, w sumie dziwne. Widać, że ktoś używał, dziwne w sumie, bo takie, to już jest, są takie dosyć nowsze gry, w sensie nowsze. Po prostu takie, co już się instalowało z Uplaya, też nie ma książeczki, śmiesznie. Śmiesznie. Ale ktoś używał tych płyt. To mnie, to mnie zadziwiło. Ale ja ich nie będę używał, po prostu chcę samo pudełko. Znaczy płyty są spoko. O Jezu, nie ma nigdzie książeczki, to jest... Oj, oj, oj. Muszę, do, muszę zacząć, znaczy zaczynam od, od, od niedawna pytać o te książeczki, więc... A powinny być chyba na moje. Dobra, lecimy sobie z następną paczuszką. Car, ciężar korony. To jest następna paczuszka. Kosztował mnie on, e, jeszcze spojrzę, dwadzieścia złotych, a dostawa dziewięć złotych, to wtedy nie było promocji na, na O L X-ie na yy, paczkomat. Teraz jest, temu poprzednie paczki były za piątaka, to jest nieco starsza paczka. E, Car, ciężar korony, bardzo fajna gra, z tego co słyszałem, chcę ją ograć. Nie ma książeczki, to jest ból. Nie wiem, czy była w ogóle, więc nie będę się wypowiadać na ten temat. Mamy w ogóle jeszcze taki stary styl, tutaj mamy takie palec sobie wsadzić i mamy płytkę w takim, powiedziałbym, okej stanie. Nie, na pewno przeczyta, więc jest spoko. Troszeczkę drogo jednak, jak sobie tak pomyślę potem. Widziałem na licytację na Allegro, nie wiem w jakim stanie było w ogóle, ale było i poszło za szesnaście pięćdziesiąt, także zbliżony koszt. Kiedyś polowałem na Cara, od razu zniknął i poszedł o wiele drożej, także jak zobaczyłem za dwadzieścia złotych, brałem od razu, bo chcę ten tytuł ograć. Słyszałem, że bardzo kultowy. Możecie się z tym podzielić oczywiście w komentarzach, zapraszam do komentowania bardzo serdecznie. No i uznałem, że sobie go po prostu zakupię i tyle. Lecimy do kolejnej paczuszki. Okej, ten pakiecik jest całkiem przyjemny, bo wydałem na niego piętnaście złotych plus dziewięć złotych to było paczkomat te, wtedy. No, szkoda, że nie pięć, ale generalnie piętnaście złotych za takie gry super sprawa. Zobaczcie sobie sami. Torchlightcik, klasyk. Moim, w sumie moja gra dzieciństwa również. Lubiałem dwójkę, bo tam można było być, mie, można było mieć Petsa, jako Petsa Fredkę. To była dla mnie świetna sprawa. W ogóle jakieś tutaj książeczka fajnie gruba, jakieś tutaj e, dodatkowe rzeczy, jakieś takie do, do karteczki i płyta bardzo zarąbistym stanie, po prostu nienaruszona praktycznie. Nie wiem, czy ktoś grał, bo tam był no mniejsza, ale dobra, e, może mój, kto wie.
Torchlightcik bardzo fajny, naprawdę świetna sprawa. Kolejną rzecz, rzeczą, znaczy grą w tym zestawie za piętnaście złotych był Prototype. Też super sprawa. Prototype. Um, ponoć gra świetna, więc nie wiem, napiszcie w komentarzu. Ja sobie może ją ogram. Płyta w ogóle w nienaruszonym stanie, tak teraz ob-, obczaiłem. Naprawdę spoko rzecz. Jeszcze jest taki StarCraft, Wings of Liberty. Mam, e, czekajcie, jak to się nazywa? Battle Chesta chyba? E, nowego za trzydzieści złotych kupiłem, więc w sumie to dla mnie to jest taki po prostu dodatek. Całkiem spoko to wygląda, nie? No, ale mam po prostu StarCrafta, to jest taki po prostu dodatek. I coś, co mnie najbardziej skusiło, Borderlands Game of the Year Edition, Premium Gamesy. Całkiem fajne wydanie, Premium Disc i Game of the Year Edition. Takie pudełka. Nie będę tego pokazywał, bo pamiętam, że były w bardzo fajnym stanie, więc całkiem w porządku. Więc polecam czasami się natrafić na takie tanie rzeczy, a takie fajne. Coś, z czego jestem mega dumny, jedna gra, mianowicie Settlers, The Settlers, Narodziny Kultur. Część Settlersów, nie wiem, czy to można nazwać część, bo to w ogóle nie ma numerku, ale z wydania Ubisoft Exclusive. Tą część w ogóle nie ogrywałem, więc to jest coś, co na pewno będę sobie chciał ogarnąć. E, wygląda fajnie, naprawdę, więc nie wiem, co o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzu, czy to jest warte świeczki. Myślę, że tak, bo chcę każdą z tych gier, którą kupiłem, chociaż trochę poświęcić czasu. Zobaczyć, czy przejdę, może nagrać, kto wie. No i generalnie mam taki cel. Ale mm, co do tego, kosztowało mnie to dziesięć złotych. Super, nie? Ja widziałem w ogóle, pierwszy raz się z tym spotkałem, kupiłem to, bo byłem ciekaw tego. Miałem nadzieję, że nie, prze-, nie, po prostu nie przepłacam, ale potem patrzyłem na ceny tego i w ogóle rzadko to, mało sztuk, w ogóle precel on trzyma, lol. E, mało sztuk tego w ogóle było na Allegro czy tam O L X-ie i były drogie, więc <laughs> dziesięć złotych całkiem spoko. A z tego co pamiętam, e, płytka była w fajnym stanie, książeczka, instrukcja jest i płyta chyba była, no, nienaruszona praktycznie. Jakiś kurz tam tylko był. No, świetna sprawa, naprawdę. A Settlersów jestem fanem. To jest część, której jeszcze nie grałem, więc to będzie dla mnie całkiem nowe. Naprawdę przyjemna paczuszka, naprawdę. No i myślę, że odcinek dobiega właśnie końca. Myślę, że dość paczek wam pokazałem, otworzyłem. No i tych starszych gierek, które kiedyś otworzyłem z paczek, pokazałem. Naprawdę były tam niezłe okazje, także liczę na barwne komentowanie i napiszcie, co sądzicie o takiej formie odcinków w komentarzu i czy wam się to podobało, napiszcie, tak jak już mówiłem, na dole. Dzięki za obejrzenie, za poświęcenie czasu. Do następnego, miłego dnia, miłego wieczoru. Zależy, o której porze to oglądacie. Smacznego i niesmacznego. Elo, elo. <laughs> Co?